Jest z nami doktor Sylwester Bębas, pedagog resocjalizacji. Ja chciałabym zapytać dzisiaj o to, jak mądry rodzic powinien reagować, jeśli widzi u swojego dziecka uzależnienie od smartfona.
No, moim zdaniem powinien reagować w miarę wcześno, czyli najlepiej tutaj zastosować pewne działania profilaktyczne, które nie do, zapobiegną takim uzależnieniu. A więc tutaj warto, aby rodzice ustalali zasady korzystania w ogóle przez wszystkie urządzenia elektroniczne, nie tylko przez telefon, ale w ogóle z internetu. To na przykład jakieś ustalenia czasowe, że tam dziecko powiedzmy do, do dwunastego, trzynastego roku życia korzysta około trzydzieści minut dziennie z internetu. Czy na przykład mm, ustalenie takiej zasady, że dziecko nie ma telefonu na noc, czyli że najlepiej, żeby cała rodzina tak robiła, wszyscy członkowie rodziny, że na przykład godziny siedemnastej, dziewiętnastej, osiemnastej od, odstawiają wszyscy telefony do innego pomieszczenia, żeby dziecko nie miało tej pokusy tam zaglądania, lajkowania i tak dalej, i tak dalej. Czy tworzenie takich stref w domu wolnych od telefonu, czy też stref na zewnątrz, na przykład spacer bez telefonu i tak dalej, żeby przyzwyczajać się do tego, że telefon nie jest nieodzownym elementem naszego życia.
Mhm, bo kiedyś były takie czasy, że bawiło się na podwórku, dzieciaki z sąsiedztwa y, razem gdzieś tam biegały, później mama wołała na dobranockę i nie było tego telefonu.
Mhm.
Czy można powiedzieć, że to są y, inne pokolenie?
Tak, no to jest pokolenie cyfrowe. No w tej chwili ta, e, takich młodych ludzi określa się mianem cyfrowych tubylców. Czyli to są tacy ludzie, którzy się urodzili już, kiedy te technologie były w użytkowaniu, internet był powszechny. A więc oni nie mają w pamięci tego świata bez urządzeń elektronicznych. To się przekłada na całe funkcjonowanie takich ludzi, bo jeżeli mają później do wyboru wykonanie jakiejś czynności elektronicznie albo w sposób tradycyjny, to zawsze wybiorą ten sposób elektroniczny. Na przykład jak będą jechać pociągiem, mają do wyboru iść do kasy i kupić bilet, a kupić sobie ze swojego smartfona, to zrobią to przez smartfon.
Mhm.
To są te pozytywy, tak? Ale tutaj tych negatywów jest dużo, czyli tych zagrożeń. Bo zobaczcie Państwo, dziecko może się uzależnić od internetu, może się uzależnić od telefonu, ale w internecie mamy szereg różnych zagrożeń, na przykład cyberprzemoc, czyli przemoc stosowana za pomocą nowoczesnych technologii, mamy hejt, mowę nienawiści, mamy sexting, czyli takie publikowanie nagich i półnagich zdjęć, mamy cyberpornografię, cyberprostytucję, mamy grooming, czyli uwodzenie dziecka w internecie, a więc rodzice powinni być świadomi tych zagrożeń i, i jak gdyby ustalać te zasady, kontrolować to, co dziecko robi w internecie, być w tym świecie wirtualnym z dzieckiem, uczyć go tam, wychowywać do tego, żeby nie było takiej sytuacji, że dziecko dostaje telefon, czy może w sposób nieograniczony korzystać z internetu.
Mhm.
Jeżeli tak się dzieje, no to trzeba się liczyć z tym, że jakieś problemy się pojawią.
Mhm. To są takie ekstremalne sytuacje, o których mówimy, ale też widzę taką zmianę, no powiedzmy, w tej mentalności, bo na przykład kiedyś jak nie było komórek, to po prostu umówiło się gdzieś na, na tej, na tę godzinę, a teraz jest gdzieś tam z tyłu głowy, że zawsze można napisać es em es a i to spotkanie odwołać.
Mhm. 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 Tak, to jest zupełnie inny, tak, zupełnie inny sposób myślenia i, tak, i funkcjonowania takich osób, tak?
Kiedyś się czekało na listy, dzisiaj.
A no w tej chwili listów się nie pisze, e, przynajmniej młodzi ludzie tego nie robią w większości przypadków, tylko piszą maile, piszą es em esy, piszą wiadomości na e, komunikatorach. Także tutaj jest e, wiele pozytywnych aspektów, które daje nam internet, natomiast no, trzeba mieć świadomość tych negatywnych. Tutaj, zobaczcie Państwo, badania pokazują, że około pięć do sześciu procent ludzi użytkowuje internet w sposób dysfunkcyjny, czyli taki, który przynosi albo im szkodę, albo innym osobom.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka Ocalonych.
Dziękuję.